Siemaneczko, z tej strony Miki, a dzisiaj jest to taki krótki odcinek informacyjny, a mianowicie nie było wczoraj na kanale filmu ani dzisiaj z racji tego, że po prostu było tak, że byłem na wycieczce i nie zdążyłem nagrać ani wstawić nic, więc no wybaczcie. Ale za to dzisiaj, teraz jak to oglądacie, wyszedł vlog na kanale, tam będzie niżej link w opisie, będzie sobie można obejrzeć vlog z Zarzeczewa. Oraz mam do Was takie zasadnicze pytanie, mianowicie od przyszłego tygodnia chciałem wystartować takim pomysłem, jak takie coś jak poranny live z Mikim, coś w tym stylu, czyli mianowicie w godzinach załóżmy od godziny 10 do godziny 12 byłyby takie poranne live'y, poranne, no może już nie poranne, ale takie poranne live'y. Co wy na to? Czy byście w ogóle chcieli, bo jak nie wiecie, bądź wiecie, od przyszłego tygodnia ja już mam wolne, bo mam praktyki, więc sobie będę mógł takie live'y porobić. Czyli jak wam się pomysł podoba, to po prostu dajcie łapeczkę w górę pod komentarzem z napisem tak, chcę porannego live'a, bądź po prostu nie dajcie łapki i stwierdzicie, że wszystko mi jest jedno. No więc to takie tam krótkie informacje. Od jutra na kanale już normalnie będzie aktywność i tak dalej. Mała przerwa, mówię, wycieczka była, było fajnie, więc bywa i tak. Do zobaczenia.